Siemaneczko, witam wszystkich. Dzisiaj zagramy sobie w PinkiPie. Fuck. Pewduckpie. Tak. Dobra, zagrajmy sobie nową grę. Już, dobra. Świetnie, pierwsza śmierć jest moc, dobra. Okej, więc to jest jak chyba w Mario. Czy mam skakać po głowach? To nie. No to świetnie. <laughs> Widzieliście, jaki parkour? Boom! No świetnie. Ogólnie ja szybko nerwy tracę, więc w takich grach. No to więc będę trochę tutaj głośno mówić czasami. Raz, dwa, trzy, osiem, pięknie, proszę państwa. Nie przejdę tamtego. Tam widziałem, że jakaś flaga do góry leci, tam chyba jest jakaś drabina, nie wiem. Yo, widzieliście to chyba, nie? Powie mi ktoś, bo jestem głupi. What? Że what? Świetnie, brawo. Świetnie, 10 śmierci. Strzelam, że śmierci będę miał 100. Jest dopiero druga minuta i 10 śmierci. Za jakieś do 2 minuty kolejne 10. Yeah! Udało nam się. Robot Disco Dance. Co? Widzieliście to? LOL. LOL. Co? What? What? Co? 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 Jump pie, pink the pie, jump pie! Jump pie, skacz! Skacz, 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 skacz! Skacz, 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 skacz! The green light, then jump! Że co? Naprawdę? Przecież ja przeszedłem tą grę. Było w ogóle śmieszne. What the fuck? No świetnie, muchomor, znaczy ten głupi byk mnie zjechał. <laughs> Jezu, jak on tymi łapkami, chciałem powiedzieć, rękami macha. Ojeju, ojej, ale słodko, ojeju, jeju. Ojeju, jeju, ale słodko. Why? What? What? Czemu? What? Tak, 17 zginięć, czwarta, piąta minuta. Nie wiem, która jest minuta, bo to będę jeszcze obrabiał. Jola. Pepa. Śliweczko, truskaweczka, truskaweczka, truskawe, we. No tam jest checkpoint, widzicie ten checkpoint? On tam jest, ja tam muszę iść, tam nic nie ma, tam byłem przecież. But jak? Tak. Nawet mi nie mówcie, żeby jakiś tam horror nagrywał, bo to nie wiem. Bo ja zawsze ryczę jak ciota przy horrorach, więc sorry, sorry. Nie, zawsze, zawsze emocje mnie ponoszą. PewDiePie. Yeah! Czy on się tam zatrzymuje? Why? Ha. Gay? Ha. Gay? Czemu robię takie dźwiękowe efekty? Ja tu mogę nawet lewą ręką grać. Ja jestem praworęczny. Praworęczny. Powiedzcie mi jedno. Ludziska, tutaj wszyscy zgromadzeni, ty panie grzybie, który nie żyjesz, ty krowo głupie z pośladkami krowy. To jest chyba byk. Tak sądzicie? To jest byk, nie? Byk to jest krowo, byko, świnia z nosem świni, joło. <laughs> Joło. Fajne ma stópki, widzicie jego stópki? Aha. Moich nie dorównuje. <laughs> Świetnie. Ciekawe co teraz. Ciekawe co teraz, tak? Nie. Ciekawe co teraz, AkbarPie. Yo. Jop. Jop. Oh fuck. Dobra, mam pomysł. Co? Co? O! Fuck! Dobra, próba numer 728. Yo. No, takie piękne, to byłoby za piękne, jakbym go tak oszukał. To byłoby po prostu cudo miodu w buzi. <laughs> Nie wiem, czy to jest za głośno, czy też ja za cicho mówię, kurde. Jeju, bo... A! Why? Why? Boziu. Pa, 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 pa. Tam się nie da, sorry ludziska. Sorry ludziska, to jest na tyle, więc siemanko, do zobaczenia w następnym odcinku, papa. Żartowałem. <laughs> Czy to jest jakiś test na cierpliwość? Naprawdę, naprawdę. Powiem jedno, ludziska, powiem jedno. To jest jakiś test. Total facepalm. Teraz sam sobie facepalma zrobiłem. Naprawdę, sam sobie facepalma zrobiłem. Krzywą ręką. Rozumiecie to? Bo ja mam taką rękę, bo nie powiem co. PewDuckPie. Yeah. Krokodyl. Yeah. Tam nic nie ma. Fuck. Doskoczyłbym tam. Ludziska, ogarniam, jak oszukać system. Już rozumiem tą grę. Rozumiem ją. Tak. Dobra, gramy do 100 śmierci. Zakładamy się, że nie przejdę tej gry do 100 śmierci. <laughs> RS. RS trzeba typa opierniczyć z cukierków. Cześć! A! Puckiet. Okej, nic nie robimy. I teraz trzeba będzie... <laughs> Aż sam sobie, naprawdę sobie totalnego facepalma zrobiłem. O biurko nawet walnąłem trochę głową. To było po prostu... <laughs> To był epic fail 2018. Kto ogląda w 2018 roku, łapka w górę. <laughs> What the fuck? To jest niemożliwe do przejścia, słuchajcie mnie. Grę macie w opisie. To jest gra przeglądarkowa.
Gra przeglądarkowa i w ogóle będziecie mieć ją... Czekajcie, teraz będzie... Czemu nie? <laughs> Słuchajcie, to jest gra przeglądarkowa, będziecie mieli ją w opisie, ale zastrzegam, że nie przejdziecie jej. Ona jest niemożliwa do przejścia. Ona jest niemożliwa, naprawdę. Uff. Tak się wyskakuje jeszcze. Fuck! Naprawdę. Już w ogóle już mnie brzuch boli. Za dużo mówię, już jestem spragniony. Tak, 11 minut już za dużo mówię. J, J, P, J, P, J, P, J, P. Dobra, giniesz, śmieciu. Czemu ty, głupku, spacji nie wciskasz? Znaczy spacji, strzałki w górę, czemu ty nie skaczesz, śmieciu? Głupi śmieć! Nie, ja pierdzielę tą grę, ona jest nie do przejścia, naprawdę, to jest jakiś... Po prostu... Chuck Norris by tego nie przeszedł, naprawdę, no w ogóle Obama by tego nie przeszedł, w ogóle... Nigdy by tego nie No <laughs> Jest jeden, dobra, idziemy. Ten mamut grzybiasty! Tam się nie da, tam jest jakaś ściana cybernetyczna, którą się nie da. Nie wiem, tego się nie da przejść, sorry. Sorry. Sorry w ogóle, sorry. Nie da się tego przejść, sorry. Sorry, byłem, tam jest jakaś cybernetyczna ściana, która jest cybernetyczna, hehehe. Nie no, nie gramy do 100 śmierci, bo to bym... Godzinę bym tu spędził. No nie, no nie wierzę w to, why? No chodźcie, kto na solo, kto na klatę, ty na klatę? Siolo, siolo, kto na siolo? Kto, ty na klatę idziesz? Ty byku na klatę idziesz? Problem? Nie? To siema, <laughs> hehehe, ciota, he. Jolo, marchewka, hehe.
Marczewka. Nie wiem w ogóle, dlaczego tam idę, przecież tam się nie da. Tego poziomu się nie da przejść. Nie wiem dlaczego. Tam jest na dole. Powiem tak, że... Ja sobie wyciągnę ze statywu. Powiem tak, że na dole jest cybernetyczna ściana. To już uwaga, spoiler. I u góry jest jakiś gówno dinozaur z V wieku, który ci i tak wpierdzieli, nieważne co byś zrobił. Taki jest oto spoiler Władcy Pierścieni. I ją. No niestety. Taki spoilerik. Spoilerek. Spoilerik. What the fuck. No nie wierzę. No czemu to jest takie długie? Dlaczego? Czy komuś się nudziło, jak tą mapę robił? No to 700 lat później. No nie wierzę w to, jakie to jest długie. No, to będzie chyba cięcie, nie wiem. Naprawdę, tu będzie cięcie, bo to jest też głupie. Już nudne. Żmudne, nudne. No ja pierdzielę. No to 600 lat później. Idziemy. Idziemy. Jest chmura! Słuchajcie, ludziska. Witam was u chmury. Dzisiaj będzie pogoda czerwoniasta. Dzisiaj będzie pogoda według Pink Death Pie'a. Stratataja. No nie! Nie. Co? Nie, nie, możliwe to jest. Nie, no dobra, ludziska, nie, nie wierzę w to. Byłem tak blisko. Byłem tak blisko. Rozumiecie wy to? Nie wiem, jak to przejść. Nie, dobra, siemanko ludziska, dzięki, że oglądaliście, pa. Yo, yo, yo.